W gamingowym PC mam Ryzena 5 2600X i RX 580 na 8 GB. Czy opłaca się te dwa podzespoły zmienić na Ryzena 9 3900X i RTX 5060 Ti na 16 GB? Ok, czyli chcesz awansować z poziomu low gaming do poziomu mid gaming. Dobra decyzja. Oczywiście żadne 12-rdzeniowe Ryzeny 9 za ponad 500 zł nam nie są potrzebne do gamingu. Taniej kupić 5600X, który w grach będzie wydajniejszy. Platforma AM4 nam na to pozwala. I z RTX 5060 Ti na 16 GB można będzie komfortowo zagrać w wiele gier. Choć czasem może być lekki bottleneck Full HD, ale w 2K ty już go nie odczujesz. Ogólnie jest całkiem git. Choć sami znacie moje zdanie. Około 2000 zł za 5060 Ti na 16 GB, czy 1500 za RX 9060 XT na 16 GB. Ale jak kto lubi. A później już skoczysz na najwyższy poziom gamingu i platformę AM5. Powodzenia, kolego. A jak macie podobne pytania odnośnie komputerów, to zapraszam Was tu do komentowania, bo być może coś o tym nagramy.